Witam serdecznie. Dzisiaj mam nadzieję szybki filmik o naprawie szlifierki. Jest to jakaś szlifierka dokładnie nie znanej marki, ale w zasadzie szlifierki wyglądają podobnie. Także podłączając tutaj do zasilania, nic tutaj się nie dzieje, nie ma żadnej reakcji. Także odkręciłem już tutaj śrubkę z tyłu, zdejmuję z tyłu obudowę. Tu już mam podpuszczoną tą osłonę. Zabieramy się za jakieś pomiary. Wstępnie, nie wiem, czy będzie widać ten miernik. Chyba tak. Ok, co możemy sobie zmierzyć tutaj? Zwarcie jakieś, to powinniśmy w zasadzie zmierzyć przed podłączeniem do zasilania. No, zwarcia żadnego nie ma. Co możemy dalej zmierzyć? Możemy zmierzyć tutaj teraz przejście pomiędzy wtyczką a włącznikiem, tak żeby się upewnić, że kabel jest cały. A więc przykładamy tutaj do jednego pinu sondę i do jednego z... No tutaj mieliśmy jakiś odczyt. No tutaj spada praktycznie do zera, czyli przejście jest. Można sobie to zmierzyć dokładnie. I tu też koło jednego ohma. Także kabel mamy cały. Następnym punktem jest oczywiście włącznik. Bez podłączenia zasilania. Zastrzegam, żeby tutaj nie ulec porażeniu. Ten włącznik tutaj chodzi dosyć ciasno, ale tak jak tu widzę, to jest w zasadzie tylko ten plastikowy element. O, zatrzasnął mi się teraz, także mogę sobie spokojnie to pomierzyć. Czyli włącznik. Z jednej strony mamy tutaj zasilanie z wtyczki, a tutaj już mamy wyjście na uzwojenie i dalej na szczotki, ale o tym za chwilę. Także sprawdzam sobie tutaj z jednej strony, tu gdzie jest wejście od wtyczki i z drugiej, może tu włączę piszczek, żeby było lepiej to widoczne. O, tutaj jest przejście, na drugim też jest przejście, czyli włącznik jest w porządku. To co dalej? Dalej możemy sprawdzić sobie szczotki, czy one przylegają, czy są tutaj dobrze podłączone. Ale wszystko wygląda tutaj w miarę dobrze. Jest to silnik szeregowy. O silnikach już też mówiłem w serii podstawy automatyki. Czyli przewód tutaj po włączniku idzie na uzwojenie, a z uzwojenia wraca na szczotkę. Czyli jeżeli mamy uzwojenie tutaj w porządku, to powinniśmy mieć tutaj jakiś odczyt. I tutaj może sobie sprawdzę z tej strony, czyli tutaj przewód wchodzi. Tutaj dodatkowo jeszcze dwa przewody, może tu zrobię zbliżenie.
To jest w zasadzie ta wyjściowa strona włącznika i są tu cztery przewody, ale dwa przewody w zasadzie idą tylko do kondensatora, a już te dwa idą na uzwojenia. Czyli te niebieskie tutaj przewody, to jest tutaj zakurzone trochę, ale te niebieskie przewody idą już na uzwojenie i przez uzwojenie płynie prąd i wraca tutaj na szczotkę. Czyli pomiędzy tym niebieskim, czyli jeżeli przyłożę sondę tu, a szczotką powinniśmy mieć tutaj jakąś rezystancję. Jaką? No to nie wiem, to zależy od rezystancji oczywiście wirnika. No i tutaj mamy, co bo nie widzę dokładnie, jakieś 30-40 ohmów. Zmierzymy to z drugiej strony. To samo. No i tutaj już nie pokazuje się nic. O właśnie, czyli mamy tutaj gdzieś już... Tutaj gdzieś mamy na uzwojenie awarię. Może być to spalone uzwojenie. Może gdzieś być to odlutowana końcówka na uzwojeniu, przetarty przewód. Także muszę rozebrać teraz tą głowicę, wyjąć cały silnik. No i wtedy będziemy już mogli zdiagnozować, czy faktycznie ta szlifierka się opłaca, czy ją się opłaca naprawiać. To jak widać, to nie jest jakaś markowa szlifierka, także warta kilkadziesiąt złotych pewnie. Ale po prostu klient zaproponował, żeby sprawdzić, przywiózł mi kilka urządzeń, także żeby sprawdzić szybko, czy faktycznie się opłaca to naprawiać, jeżeli oczywiście będzie spalone uzwojenie na wirniku, czy też na stojanie, no to oczywiście to już się nie będzie opłacało naprawiać, ale nieraz jest tak, że po prostu pod wpływem drgań jakiś przewód tutaj się przetrze lub też złamie. Ok, co tutaj mamy? Co tutaj mi wyskoczy? Wychodzi mi to wszystko, ok. Jest cały wirnik. A nas w zasadzie obchodzi stojan. Tu przez stojan nie było przejścia. A już tu widać w ogóle przyczynę. Widać tutaj, no nie wiem, czy to mi się uda ująć.
Widać tutaj przypalone uzwojenie. Nawet jeden z tych miedzianych przewodów. No kurczę, nie widzę w ogóle, czy to w środku jest widoczne. O, może teraz nawet jeden ten miedziany przewód widać jest zawinięty, zawinął się na wirnik. Uzwojenie jest ewidentnie spalone. Także mamy przyczynę. Jeżeli ktoś chciałby sobie wymienić taki stojan, co prawdopodobnie jest nieopłacalne. Nie wiem, czy on jest w ogóle wyjmowalny tutaj, muszę sprawdzić. No jest, faktycznie można go wyjąć, ale może spróbujemy go wyjąć. Tutaj muszę odłączyć wtyki. Spróbujemy go wyjąć. Tutaj oczywiście już się nie przejmuję o uzwojenia, dlatego że i tak to jest praktycznie do wyrzucenia. No chyba że klient faktycznie zdecyduje, żeby taki stojan zamówił. No to jest... No pewnie się nie uda naprawić dzisiaj tej szlifierki, ale no chociaż możecie zobaczyć faktycznie, jak to wygląda, jak taką szlifierkę pomierzyć. Dlatego tak podejrzewałem, że to będzie właśnie krótki filmik. O właśnie, mam to wszystko na wierzchu. I tutaj mamy już to spalone uzwojenie. O właśnie. Także nieopłacalna sprawa, ale spytam się, może faktycznie ktoś będzie chciał to naprawiać. Tu już widać, ta przekładnia też już jest mocno zużyta. Także niestety, ale to jest już złom. No mam nadzieję, że chociaż wytłumaczyłem właśnie, jak sprawdzić taką szlifierkę krok po kroku i zdiagnozować, co faktycznie w niej jest nie tak. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam serdecznie do następnego odcinka.